Jak aktywować i korzystać z płatności za autostrady w aplikacji PeoPay? Dzięki usłudze Autopay szybko i bezpiecznie zapłacisz za przejazdy wybranymi odcinkami autostrad: Autostradą A1 lub Autostradą A4 Katowice - Kraków. Po zalogowaniu do aplikacji w dolnym menu wybierz Płatności. W sekcji Transport kliknij Autostrady i Aktywuj usługę. Uzupełnij dane kontaktowe oraz zapoznaj się z regulaminem i zaznacz odpowiednie zgody. Wpisz dane pojazdu i wskaż rachunek do pobierania opłat oraz zaznacz odcinki autostrad. Potwierdź aktywację usługi kodem PIN. Usługa została aktywowana. Od teraz oszczędzisz czas, płacąc automatycznie za przejazdy autostradą bez stania w kolejkach. Jak korzystać z usługi Autopay? Na autostradzie A1 AmberOne, płatny odcinek Toruń-Gdańsk, kieruj się do bramek oznaczonych symbolem AmberGO. Na autostradzie A4 Katowice - Kraków kieruj się do bramek oznaczonych znakiem czarnej kamery na żółtym tle. Na tych bramkach system zidentyfikuje Twoją rejestrację, zmieni kolor sygnalizacji świetlnej z koloru czerwonego na zielony i automatycznie podniesie szlaban. Opłata za przejazd danym odcinkiem autostrady zostanie pobrana automatycznie z Twojego konta po przejechaniu przez bramkę zjazdową. Więcej o usłudze Autopay znajdziesz na stronie banku. Bank Pekao S.A.